Sprawdzian przygotowujący do matury 2021, poziom rozszerzony, wydawnictwo Pazdro, zadanie 12. Zadanie z geometrii analitycznej. Prostokąt ABCD jest wpisany w okrąg o równaniu, a jego bok zawiera się w prostej. No to taki poglądowy rysunek. Prostokąt. Jeden z boków zawiera się w prostej. Wyznacz współrzędne wierzchołków tego prostokąta oraz oblicz stosunek pola koła opisanego na tym prostokącie do pola tego prostokąta. No to tak, po kolei. Pierwsza rzecz to rozwiążę układ równań prostej i okręgu i w ten sposób wyznaczę punkty przecięcia. No, na przykład oznaczę je A i B i to będzie ten punkt i ten punkt. Druga rzecz to będzie z równania okręgu wyznaczam środek i promień, czyli tutaj wyznaczę punkt S i wyznaczę promień tego okręgu. Punkt trzeci ze wzoru na środek odcinka lub wektorów wyznaczam C i D, czyli tu będzie S jest środkiem odcinka, wyznaczę punkt C, S jest środkiem odcinka BD, wyznaczę punkt D. No i jeżeli będę miał już promień okręgu w punkcie drugim, to będę mógł wyliczyć pole koła. No i jak będę miał długości boków, jak będę miał wierzchołki tego prostokąta, to będę mógł wyznaczyć długości boków, na przykład AB i BC, i będę mógł policzyć długości tych boków i z tego będę mógł wyznaczyć pole. Może tak, tylko tutaj zauważyłem, że zmienię kolejność, może to jako drugie, a to jako pierwsze. Najpierw zacznę z okręgiem, a potem zajmę się wierzchołkami. Okrąg ma równanie x kwadrat plus y kwadrat dodać 6x dodać 4y odjąć 12 równa się 0. Środek promień mogę wyznaczyć tak, albo korzystając ze wzoru ogólnego na równanie okręgu, czyli x kwadrat plus y kwadrat minus 2ax minus 2by plus c równe 0, i wzór r na promień r równa się pierwiastek z a kwadrat plus b kwadrat minus c, albo korzystając ze wzorów skróconego mnożenia. Ja tutaj akurat zrobię wzorami x kwadrat plus 6x i dopisuję dziewiątkę, tak żeby mieć wzór. Y kwadrat dodać 4y i dopisuję czwórkę, tak żeby mieć wzór skróconego mnożenia. Dodałem 9 i dodałem 4, czyli muszę odjąć 13, skoro dodałem, no i minus 12, które mam w równaniu. Wzory skróconego mnożenia to jest x plus 3 do kwadratu, y plus 2 do kwadratu równa się 25. No i ze wzoru na równanie okręgu x minus a do kwadratu, y minus b do kwadratu równa się r kwadrat. Otrzymuję, że środek tego okręgu ma współrzędne minus 3 i minus 2, a promień jest równy 5. No to przy okazji pole koła opisanego na prostokącie to jest pi r kwadrat, czyli 25 pi. No i teraz będę rozwiązywał, wyznaczał punkty przecięcia A i B, czyli ten punkt, który mam oznaczony na czerwono jako dwójkę. Rozwiązuję układ równań, czyli to jest tak, równanie okręgu i równanie prostej 2x plus y minus 2. 2x plus y minus 2 równa się 0. Metodą podstawiania, czyli z drugiego równania wyznaczam y, to jest minus 2x dodać 2 i tego y podstawiam do pierwszego równania, czyli x kwadrat minus 2x dodać 2 do kwadratu, dodać 6x, dodać 4 i zamiast y 2x dodać 2, minus 12 równa się 0. No i teraz będę rozwiązywał drugie równanie kwadratowe, tak żeby wyznaczyć dwa punkty. No z kwadratowego wychodzą dwa punkty i te dwa punkty A i B mam. Czyli x kwadrat plus wzór skróconego mnożenia z minusem, czyli a kwadrat minus 2ab plus b kwadrat, 4x kwadrat podwojony iloczyn plus b kwadrat, dodać 6x, odjąć 8x, dodać 8, odjąć 12 równe 0. I mam 5x kwadrat minus 16 i plus 6, czyli minus 10x, 4, 8, 12 i minus 12 to się tutaj redukuje, równa się 0. Równanie kwadratowe, wyłączę czynnik 5x przed nawias, czyli albo 5x jest równe 0 lub x minus 2 jest równe 0, to znaczy, że x jest równe 0 lub x jest równe 2.
No i podstawiam do tego y tutaj, żeby wyznaczyć y. Y równa się 2 i to jest jeden punkt. Y równa się, jak podstawię dwójkę, to mam minus 4 plus 2, czyli minus 2. No i oznaczę te punkty. Tutaj dowolnie sobie te punkty literami mogę oznaczyć. Oznaczę punkt A przez na przykład 2 i minus 2, a punkt B ma współrzędne 0 i 2. No i teraz mam jeszcze punkt S, który jest środkiem i ma współrzędne minus 3 i minus 2. I będę korzystał ze wzoru na środek odcinka, czyli tak, S jest środkiem odcinka AC i S jest środkiem odcinka BD. To tutaj na rysunku mamy zaznaczone AC i S jest środkiem, BD i S jest środkiem, bo przekątne przecinają się na środku. Czyli zgodnie ze wzorem na środek odcinka, jeżeli teraz punkt C sobie oznaczę przez XY, to czy ja muszę wyznaczyć wszystkie? Wyznacz współrzędne wierzchołków prostokąta, tak. Czyli S to jest środek. Minus 3 równa się od punkt A, czyli 2 plus x przez 2 i y, czyli minus 2 z punktu A, czyli minus 2 plus y przez 2. Czyli minus 6 równa się 2 dodać x, czyli x równa się minus 8, minus 4 równa się minus 2 plus y, czyli y jest równe minus 2. Czyli punkt C ma współrzędne minus 8 i minus 2. No i tak samo z punktem D, tylko że tym razem jest to środek BD, czyli minus 3 to jest 0 plus x przez 2 i minus 2 punktu S, y punktu S to jest 2, czyli y punktu B plus y, czyli y punktu D przez 2, czyli minus 6 równa się x, minus 4 równa się 2 plus y, czyli y jest równe minus 6. Czyli punkt D ma współrzędne minus 6 i minus 6. No i zostaje mi do policzenia ostatnia rzecz, czyli stosunek pól. Pole koła mam wyliczone tam wcześniej, teraz muszę wyliczyć pole prostokąta. Pole prostokąta, czyli potrzebuję długości boków. To może być bok AB, Czyli liczę długość boku AB. To jest pierwiastek x2 minus x1, czyli 0 odjąć 2 do kwadratu, y2 minus y1, czyli 2 odjąć minus 2 do kwadratu, czyli to jest 4 plus 4 do kwadratu to jest 16, czyli pierwiastek z 20, 2 pierwiastki z 5. No i na przykład mogę mieć jeszcze tak, mam AB, to mogę mieć albo BC, albo AD, może AD. Punkt D ma współrzędny minus 6, minus 6. Minus 6 i minus 6, czyli AD to jest pierwiastek x2, czyli punktu D minus 6 odjąć x1 punktu A, czyli minus 2, y2, czyli minus 6 i y1, czyli z punktu A to będzie plus 2, czyli mam minus 8 do kwadratu to jest 64, plus minus 4 do kwadratu to jest 16, czyli pierwiastek z 80 to jest 16 razy 5, czyli 4 pierwiastki z 5. Czyli pole prostokąta jest równe 2 pierwiastki z 5 razy 4 pierwiastki z 5, czyli 8 razy 5, czyli 40. No i mam wyliczyć stosunek pól, muszę tylko sprawdzić co do czego. Wyznacz współrzędne wierzchołków, to już mam, oraz oblicz stosunek pola koła do pola prostokąta. Pole koła mam tutaj, to jest to 25pi, czyli pole koła do pola prostokąta to jest 25pi przez 40. Mogę to przez 5 skrócić, czyli 5pi do 8. No i tutaj teraz by trzeba napisać odpowiedź. Wyznaczone punkty ABCD oraz stosunek pola koła jest 5pi przez 8.